Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w moim ulubionym miejscu do robienia denka. E, więc dzisiaj mamy denko, e, ponieważ jestem super zorganizowana w tym roku, a jest już trzynasty. E, <laughs> zorganizowałam również swoje denko, więc wszystko mam dzisiaj posegregowane. E, więc zacznę od rzeczy takich e, z kolorówki. E, zużyłam aż dwie. W końcu, bo to już chyba wypadało, zużyłam um, primer do podcienie i to jest The Balm Put a Lid on It. E, bardzo, bardzo fajny primer. Ja go jakoś miałam, um, ja jakoś go miałam, miałam go w takim zestawie, jak kupowałam paletkę The Balm. Pamiętam, on był w gratisie, więc udało mi się i był naprawdę, naprawdę świetny. Bardzo taki gęsty, jak, um, jak taka gęsta maść, ale cienie się rewelacyjnie na nim trzymały, więc jak będziecie się kiedyś zastanawiać, to polecam. I druga rzecz jest to eyeliner Maybelline Master Ink i to jest wykończenie matowe, bo jest też satynowe. To już chyba moje trzecie opakowanie, wydaje mi się. One są bardzo, bardzo fajne, bardzo łatwo się nimi maluje. Mają taki mięciutki, szpiczasty końcu, końcówkę, mięciutką, szpiczastą, e, która jest naprawdę wygodna w użytkowaniu dla takiej osoby jak ja, która wciąż nie umie malować ładnych kresek e, i nie ma pojęcia w ogóle, jak to zrobić przy moich opadających powiekach, e, ale mi się bardzo fajnie używa tego produktu, więc polecam. Teraz maseczki, e, czyli coś jeszcze do twarzy. Zużyłam wszystkie trzy oczywiście te z Harry'ego Pottera. U mnie się bardzo, bardzo fajnie sprawdziły. To są e, maseczki nawilżające. Widziałyście dwie z nich w, w mojej pielęgnacji wieczornej. <laughs> Miałam Harry'ego Pottera. A wyglądałam jak kretynka, ale, ale było ubaw. Um, tej nie widzieliście, tą robiłam wczoraj. E, też było fajne to, chociaż wcale nie były różowe okulary, tylko czerwone. Um, tylko tutaj przy nosie jest to jakby dla kogoś, kto ma bardzo płaski i bardzo długi nos. Ja mam bardzo długi nos, a ja musiałam tą maseczkę jeszcze sobie aż zawijać, bo po prostu mi tutaj tak wiecie, aż, aż za bardzo i nie dało się tego po prostu nałożyć. Um, więc takich czarownicy. Hedwika też była fajna, to wrzucałam Wam na Instagrama, ale maseczki były naprawdę, naprawdę super, więc bardzo się cieszę, że mogłam je spróbować. Zużyłam jedną tą z doktor Mola um, Veggie Smoothie. Zawiera ekstrakt z czerwonych warzyw i owoców, pomidor i granat. O, z pomidorem. O tak, to jest na rysunku. E, Bardzo fajne są te maseczki, one są bardzo, bardzo nawilżone. E, Dużo tego płynu jest, ja zawsze sobie nakładam go <laughs> jeszcze na szyję. e, Więc mam jeszcze jedną, bardzo się cieszę, na pewno ją niedługo spróbuję. Ta maseczka była genialna, jest to maseczka z Marion w ogóle. Sweet Mask, bąbelkująca maseczka do twarzy, liftingująca marshmallow and fruit cake.
Była rewelacyjna. Miałam już bąbelkujące wcześniej maseczki, ale to, to jest megaśne po prostu. Ja myślałam, że ona nie przestanie bąbelkować. Ta, to, ta piana była taka strasznie zbita i ona cały czas rosła i cały czas rosła i cały czas rosła. I naprawdę byłam w szoku, więc taka niepozorna, bo nieduża ta maseczka, znaczy to się wydaje, ale rewelacja. Jagoda Acai, olej z czarnej porzeczki. Polecam, jeżeli ją gdzieś zobaczycie. I bardzo, bardzo fajna maseczka z Bee Beauty, kokosowa. Kokosowa hydroesencja nawilżająca. Świetna, taki jak bardzo taki um, gęsty krem. Bardzo ładnie nawilżona była twarz. Uwielbiam ten efekt na drugi dzień, jak wstaję rano i mam taką gładziusieńką twarz, więc super. Mam jeszcze um, jeden taki zestaw, więc bardzo się cieszę. Kolejna rzecz, przepraszam, ale już obiecuję ostatni raz o tym będę <laughs> wspominać. Jest to ten lakier do paznokci z Eveline Cosmetics. Zakochana jestem, chyba już nie muszę tego mówić, jeżeli <laughs> oglądacie, to już pewnie ktoś już przewinął w tym momencie. Najpiękniejszy kolor ever, trzysta dziesięć Pink Powder, uwielbiam. Patrzcie, jaki jest cudny. Jaki cudny jest ten kolor, idealny i cudowny. Niestety niedostępny w U K, ale na pewno zaopatrzę się w niego przy następnej wizycie w Polsce. I również skończyły mi się baza i top coat. Też bardzo fajnie się u mnie sprawdziły. Myślałam jakiś czas temu już, że mi się kończą, ale jeszcze tam, jeszcze wiecie, tylko musiałam tak pod kątem te sprawy. Nie lubię marnować, więc zawsze do ostatniej kropli staram się um, zużyć i naprawdę świetne, polecam, u mnie się przynajmniej bardzo dobrze sprawdziły. Mam kolejny set, poprosiłam już jakiś czas temu siostrę, żeby mi kupiła właśnie, bo jak zaczą- zauważyłam, że mi się e, kończą, więc mam je ponownie taki sam secik. E, Dezodorant Lynx, bardzo go lubiłam, przecudnie, absolutnie cudownie pachnie. Jestem nim zachwycona, niestety jedyny minus, że to nie jest antyperspirant, więc jeżeli potrzebowałam jakiejś takiej, wiecie, lepszej ochrony, to niestety no nie sprawdza się, bo to jest body spray i deodorant and body spray, więc nie antyperspirant, ale jakby tylko zrobili antyperspirant e, o tym zapachu, to, to mógłby być mój taki, wiecie, stały na zawsze. <laughs> Teraz coś do włosów. Zużyłam z tego zestawu, który dostałam od mojej mamy z Ziai, kuracja kaszmirowa z olejkiem amarantusowym i tu był szampon wzmacniający i um, skoncentrowana maska wzmacniająca. E, oba produkty naprawdę bardzo, bardzo dobre.
Na moich włosach się świetnie sprawdziły. Mam jeszcze serum, które jeżeli miałabym wybrać, to z tych trzech rzeczy jest zdecydowanie najlepsze, więc cieszę się, że serum jest zdecydowanie, wiecie, na dłuższy czas do stosowania i to jest coś, co na pewno jeszcze kupię. Włosy, jakie są po tym serum, wiem, że to nie na temat, bo to one, <laughs> serum nie jest w denku, ale włosy mam takie ładne i gładziutkie, a rozczesywanie tych włosów po myciu to jest po prostu bajka. Więc zestaw fajny, e, polecam sobie spróbować. Bardzo fajny szampon, bardzo fajna odżywka, ale najlepsze jest serum. E, zużyłam również tą e, odżywkę Ultimate Blend e, z Garniera, tylko tu jest z arganem kupiłam, um, olejkiem arganowym i kremem migdałowym. E, zapomniałam, że miałam nie kupować nic z arganem, bo podobno argan przyciemnia włosy blond, więc nie wiem, czy to jest prawda, czy ja gdzieś to usłyszałam i teraz mi się <laughs> tak wydaje. Um, ale odżywka była nawet ok, um, szału pewnie nie było. Zastanawiam się, um, czy jest tutaj dostępna ta z awokado, bo nie widziałam jej, bo pewnie bym kupiła, bo to była taka właśnie taki hicior internetu właśnie ta z awokado, ale zwłaszcza, że ja teraz taka mała obsesja na punkcie awokado. Um, tylko nie mogę znaleźć, więc nie wiem, czy nie ma w Anglii, czy po prostu ich nie ma. Dajcie znać, jak wiecie. E, suchy szampon Schwarzkopf Got to Be, e, Fresh It Up e, i to jest Lush Floral zapach. One są naprawdę ok, nie są najlepsze takie jak Isana. Isana jest najlepsza zdecydowanie, a po niej Batiste, ale te są naprawdę fajne, więc ja najczęściej kupuję, jak są na promocji, bo nie widzę sensu kupować po normalnych cenach, jak zawsze jest coś na promocji. Um, I a wtedy chyba było właśnie to i on był naprawdę fajny, miałam jeszcze ten żółty, też był ok. Mydełko do rąk z Palmolive to w piance, bardzo, bardzo fajne, uwielbiam produkty w piance. U nas jest bardzo mało ich dostępnych, te w piance są z Palmolive dostępne tylko i wyłącznie w Morrisonie, przynajmniej ja je tylko widziałam w Morrisonie, więc jak jestem, to sobie biorę. Teraz mam fajne z Lidla, kończę, bo wiecie, świąteczne różne mam też. Um, balsam z Dove, w końcu go zużyłam, bo tak leżał. Muszę Wam powiedzieć, że jak, jak widzicie, mało balsamów jest w moim denku. Bardzo zaniedbałam się, zwłaszcza pod koniec roku, z balsamami. Zrobiłam się bardzo leniwa chyba <laughs> i, i nie zużywałam, ale już wróciłam do tego. Więc skończyłam ten Dove, to jest taki właśnie brązujący troszeczkę i on ma takie błyszczące drobinki w sobie. On jest naprawdę e, fajny, więc nie jestem taka aż zielona, bo taka blada, <laughs> więc lubię e, takie balsamy też stosować. Tu mam zdecydowanie jeden z najlepszych peelingów, jakie w życiu używałam. Jest to oczywiście Soap and Glory Breakfast Scrub. E, jest rewelacyjny, ma rewelacyjną konsystencję, zapach cudowny, jak rzeczywiście takie śniadanie, taka owsianka z syropem klonowym.
O Jezu, jak to pachnie, dziewczyny, rewelacja, polecam serdecznie te peelingi, balsamy i wszystko w ogóle z Soap and Glory. E, oczywiście nie mogłoby zabraknąć soli do kąpieli. Chyba zdecydowanie za dużo leżę w tej wannie i nic nie robię, zamiast wziąć szybki <laughs> prysznic, e, ale czasami po ciężkim dniu uwielbiam poleżeć sobie tak przynajmniej z pół godzinki. No, więc standardowo te trzy sole moja siostra mi zawsze robi <laughs> zapas soli. To jest puder bardzo ładnie pachnący kokosowy. To jest ta, to jest już sól, która pięknie zmienia wodę na niebieską, jak laguna. I tu jest taki migdałowy. Dla mnie się kojarzy dla, dlatego, że z misiem, że dla dzieci, ale ja go zużywam. Chociaż dzielę się tym niebieskim z synem, żeby miał niebieską wodę. I zużyłam te dwa takie, te dwie sole świąteczne, które dostałam od mojej siostry, które wyglądały jak, wiecie, do zawieszenia na choinkę. To były świąteczne ciasteczka, a tu słodkie pianki. To były takie kuleczki i one były bardzo fajne, tylko że um, to musiała być tak dobrze, że tak <laughs> zrobiłam, mała kąpiel, bo na całą wannę to po prostu zniknie, trzeba by z dwie albo trzy, albo cztery <laughs> na taką pełną wannę. No ale fajne, ładnie pachniały, więc oczywiście z przyjemnością zużyłam. I mam tu jeszcze pięć produktów reszty mojej rodziny. Tu jest jeden produkt mojego męża, czyli żel pod prysznic Ziai, żel Active, jego aktywność orzeźwienia, codzienna pielęgnacja. Mój mąż bardzo lubi firmę Ziaja, więc bardzo się cieszę, że dostał taki produkt. Ma jeszcze szampon, z którego również jest zadowolony. I mój synek, znaczy ja się tutaj podpięłam oczywiście pod te produkty. Tu zużyliśmy już pierwsze to jest maziajki, mydło do kąpieli, bąbelkowa kola. Jak nie piję bardzo dużo coli, raz na jakiś czas troszeczkę się napiję coli. Zero. Um, ale zapach był super, tak naprawdę coli, więc tutaj co jakiś czas sobie tam podbierałam. Um, I zimowe mydło, świąteczne aromaty, piernik, imbir, cynamon. Przepięknie, taki świąteczny zapach to też zużywałam. Mamy teraz jeszcze pomarańcza, coś tam, pomarańczowe maffinki, jest, nie pamiętam. Um, no ale super robią pianę, bo my zawsze oczywiście robimy pianę w wannie. No i super się sprawdzają. Uwielbiam, uwielbiam żele z Ziai, te wszystkie mydełka, po prostu rewelacja. A i tu mamy właśnie taki kremik z Ziai. Jakiś czas temu już mama przysłała mi krem do pielęgnacji dzieci niemowląt już od pierwszego dnia życia z żółwiem Teofilem. I to był taki bardzo, bardzo, bardzo gęsty krem, mega nawilżający, więc super się nas sprawdził, jak Liam miał właśnie takie problemy ze skórą. On czasami ma właśnie na twarzy takie problemy, nie wiem o co chodzi. Możliwe, że egzema czy coś, bo przeszliśmy przez masę leków i tak naprawdę pomagały mu tylko konkretne kremy i on był jednym z nich. Naprawdę się u nas super sprawdził. Um, I mamy taki z witaminą A, moja mami kupuje taki krem nawilżający, takiej różowej tubce, mogłam go też przynieść Wam pokazać, też się świetnie u nas sprawdza. I tutaj z produktów, które mogę kupić, tutaj Aveeno najbardziej nam się sprawdza. Rok temu chyba właśnie Liam miał takie po prostu rany aż na policzkach, takie strupy dwa. To możecie kojarzyć trochę ze zdjęć. I naprawdę wszedł przez antybiotyki, a ostatecznie pomogły mu kremy Aveeno. Tylko jest jeszcze taki właśnie inny, to musi być ten na egzemę od trzeciego miesiąca roku, trzeciego miesiąca życia, nie roku. I ten też jest, nie było wtedy właśnie, jak chcieliśmy kupić ponownie, nie było tamtego, ale był taki, ten też jest na właśnie egzemę, więc spróbowaliśmy i też się super u nas sprawdza, więc te Aveeno produkty są naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobre. No i to denko moje na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Wiem, że lubicie denka, a ja je bardzo lubię kręcić, więc bardzo się cieszę, że je lubicie. I oczywiście mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną tutaj troszeczkę czasu. Bardzo Was serdecznie zapraszam na jego Instagrama, jeżeli jeszcze Was tam nie ma. Staram się ostatnio, e, zwłaszcza na Instastory chyba częściej jestem, e, co się wcześniej rzadko zdarzało i naprawdę się staram tutaj być bardzo, tak wiecie, często, więc mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. E, wiem, że niektórzy narzekają, że moje filmiki są krótkie, co mnie bardzo, bardzo cieszy, że ktoś ma ochotę mnie posłuchać trochę dłużej. E, no, pozdrawiam bardzo Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!